Szanowni Państwo, bardzo mi przyjemnie zakomunikować, że zakończyło się właśnie przed chwilą posiedzenie Zgromadzenia Parlamentarnego Parlamentów Polski i Ukrainy. To jest, odbyło się oczywiście zdalnie.
Łączyliśmy się z Kijowem. To spotkanie miało się odbyć w Warszawie wiosną tego roku. To się okazało niemożliwe. Spotkaliśmy się w takim trybie roboczym, ale oczywiście zaprosiliśmy naszych partnerów z Ukrainy do Warszawy, gdy tylko będzie to możliwe. Mamy nadzieję, że w jesieni. Omawialiśmy różne tematy, to był cały wachlarz spraw, ale najważniejsze oczywiście była sytuacja po pierwsze związana z pandemią w obu naszych krajach, no a po drugie z tym, co będzie potem, to znaczy z wychodzeniem z kryzysu. I tu omawialiśmy zarówno sprawę współpracy medycznej, współpracy humanitarnej, jak i też komunikacji między naszymi krajami, przejść granicznych, połączeń kolejowych, drogowych i lotniczych. To były najważniejsze tematy, choć jak mówię, nie wyczerpały one zakresu dyskusji. Omawialiśmy też sprawy dotyczące oświaty, dotyczące historii, w tym także rocznicowe. W tym roku obchodzimy rocznicę Sojuszu Polsko-Ukraińskiego, który mamy tu różne plany na najbliższe tygodnie i miesiące. W naszym zgromadzeniu brali udział po obu stronach ambasadorzy, ambasador Ukrainy w Polsce i ambasador Polski na Ukrainie. I teraz oddam głos panu ambasadorowi Deszczycy.
Dziękuję, panie marszałku. Chciałem podziękować też za organizację tego zgromadzenia, kolejnej sesji Zgromadzenia Parlamentarnego Ukrainy i Polski. Oczywiście takiego niezwyczne zgromadzenie, ale bardzo ważne. Ważne z kilku powodów. Po pierwsze to, że jest kontynuowany dialog ukraińsko-polski na szczeblu parlamentarnym, a tutaj też chcę przypomnieć, że na Ukrainie doszło do zmiany delegacji parlamentarnej po wyborach jesiennych, także tu mamy nową delegację parlamentarną do Zgromadzenia Parlamentarnego i ważne, żeby jak najszybciej, i chcieliśmy to jak najszybciej zrobić na wiosnę, bezpośredniej sesję zgromadzenia, ale udało się to zrobić w takim trybie zdalnym, ale też liczymy na kontynuację tej rozmowy na jesieni, że bezpośredniego spotkania. Ale ważne też to spotkanie, ponieważ na tej sesji były przedstawicieli i urzędów rządowych służb wykonawczych i udało się też wymienić stanowiska nie tylko pomiędzy parlamentarzystami, ale też pomiędzy poszczególnymi przedstawicielami urzędów centralnej władzy wykonawczej. Bardzo dużo zagadnień potrzebuje reakcji i działań i decyzji, szczególnie po wprowadzeniu tych ograniczeń związanych z pandemią koronawirusa, ponieważ mamy duży potencjał gospodarczy, wymiany ludzkiej, turystycznej. Granica, która została zamknięta z powodu epidemii, nie pozwala nam do powrotu do normalności, do normalnych relacji międzyludzkich, gospodarczych. I właśnie w tym to też był temat, który został omówiony i na pewno jest niezbędna potrzeba zdjęcia wszystkich ograniczeń, które by spowodowały na granicy otwarcie, ponowne otwarcie granic. Jest potrzeba po stronie ukraińskiej, po stronie polskiej tego, żeby był swobodny przepływ ludzi. Chciałem tylko jeszcze nadgłośnić na tym, że po stronie ukraińskiej rząd ukraiński podjął decyzję o tym, że nie ma żadnych ograniczeń dla obywateli polskich teraz, jeżeli chodzi o podróże na Ukrainę. Także ani kwarantanna, ani ograniczenie jakiejś kategorii osób. Także mamy nadzieję, że wkrótce te rozmowy, które i tutaj podczas zgromadzenia parlamentarnego i bezpośrednie, które prowadzę z przedstawicielami polskiego rządu, będą skutkować tym, że Polska też otworzy swoje granice w pełni, tak jak było to do epidemii.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie marszałku, pytanie. Mam pytanie odnośnie nowelizacji budżetu. Gdzie rząd zamierza i państwa formacja szukać oszczędności w związku z nowelizacją budżetu, którą Ale gdzie rząd zamierza szukać oszczędności?
Nie mamy jeszcze wspólnego budżetu.
Panie marszałku. Nie, ja bardzo przytomna. Pytam o nowelizację budżetu, którą zapowiedział minister finansów. Gdzie będzie szukał oszczędności? Gdzie będą... Ale niech pan